Cześć. Dzisiaj podsumowanie miesiąca maja. Miesiąc maj był ogólnie bardzo ładny. Poza może kilkoma dniami, ale o tym za chwilę. Instalacja wyprodukowała około 195 kWh energii. Najlepszym dniem był 27 maj i tu produkcja była na poziomie 9,83 kWh. Natomiast najgorszym dniem był 17 maj i tutaj instalacja nam wyprodukowała zaledwie 0,67 kWh. Wykres, który tu widzicie, przedstawia produkcję dobową. Brakuje tutaj 1-2 maja, jak widzicie, ale to ze względu na małe problemy techniczne na początku z generowaniem wykresów. Jak widzicie, bywały dni, kiedy ta produkcja była bardzo słaba. I tu nasuwa się pytanie, czy musiałem tą wodę dogrzewać w inny sposób? No niestety, musiałem. Bo to jest tak, słuchajcie, gdy mamy piękny słoneczny dzień, to instalacja podgrzeje nam wodę ponad to, co potrzebujemy. Dzięki temu mamy zapas na kolejny dzień i nawet jeśli ten kolejny dzień będzie słaby, to wody nam wystarczy. Ale, no właśnie, gdy mamy już na przykład drugi dzień z rzędu ze słabą produkcją, to pojawia się konieczność dogrzania wody w inny sposób. W maju mieliśmy 4 takie dni, kiedy tą wodę trzeba było dogrzać. Już Wam pokazuję, kiedy to było. Spójrzcie tutaj na 4-5 maj. Tu produkcja była bardzo duża. Tą wodę udało się zagrzać do bardzo wysokiej temperatury. Dzięki temu 6 maja, gdy ta produkcja była dość słaba, tej wody nam wystarczyło. Ale już 7 maja, gdy kolejny dzień był słaby, niestety trzeba było tą wodę dogrzać. I to był ten pierwszy dzień. Kolejnym tutaj dniem, na przykład zobaczcie sobie 21, 22, 23 maj. Piękna pogoda i produkcja bardzo fajna. 24 już było słabiutko, wody wystarczyło, ale już 25, gdy ta produkcja również była słaba, niestety tej wody po prostu brakło. I podobnie ma się tutaj sytuacja w połowie miesiąca, kiedy jak widzicie te słupki no nie są zbyt wysokie. Tutaj konieczność dogrzania wody pojawiła się dwa razy, to było 17 maja i 20 maja. Ja ogólnie jestem zadowolony mimo tych 4 dni. Przepaliłem sobie wtedy drewnem w kotle na ekogroszek, także tą wodę nadal miałem za darmo.
Nawet gdyby te 4 dni trzeba było podgrzać prądem z sieci, to ja myślę, że to nie byłyby jakieś wielkie koszta, dlatego że tej wody brakło trochę tak naprawdę i tutaj podgrzanie tego o 10 czy nawet o kilkanaście stopni, no to nie byłby to jakiś wielki koszt. Planuję już pewne tutaj modyfikacje, ale to Wam powiem w innym filmie. Jak usprawnić tą instalację, żeby tej wody wystarczało na dłużej, żeby było jej więcej. Mam tu pewne pomysły. Jeszcze je muszę dopracować i podzielę się tym z Wami. Dobra, jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca, to myślę, że tyle. Zobaczymy, jakie będą następne miesiące. Mam nadzieję, że nie będą gorsze, tylko lepsze, bo w końcu nam się zbliża czerwiec, lipiec, sierpień, więc to są miesiące, w których ta produkcja tu powinna być bardzo wysoka. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się i do następnego. Cześć.